Mamy białe środki. Dużo jest zamknięte.
Dzisiaj będziemy kolorować ośmiornicę kła.
Ale czemu to gniją? Tutaj młode krzaki przewiewne i tego.
Dobra, zaczynamy od jego skóry, od jego twarzy i brwi.
Proszę
To skończone. Teraz to. O, jest to ucho. Teraz jego pasek i włosy. To skończone. Teraz jego buty. Buty skończone. Teraz jego spodnie. Spodnie zrobione. Teraz jego ręce. Subskrybujcie kanał. I tak inne takie, zostawcie łapkę w górę. A ja zabieram za ręce.
Naprawdę, co?
Ręce skończone. Teraz kieszenie.
Daj spokój, co? Mieliśmy obiad skończyli.
Kieszenie skończone.
A gdzie jest ładowarka? To sobie
Teraz to coś. To skończone. Teraz jak już os- ostatnie dwie części, czyli jego pasek i bluzka. Na razie pasek. Pasek skończony. Teraz ostatni element, czyli kurtka. Oto efekt końcowy ośmiornicy kieł. To było na tyle. Cześć!